Witam was w moim yy, szóst, sorry, piątym odcinku z serii Let's Play Minecraft. Yy, jestem Niko i dzisiaj towarzyszy mi w filmiku.
Bartek pięć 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 cztery, witam was bardzo serdecznie. Będę z nim nagrywał dzisiaj film, film z Minecraft.
Yy, dobrze, jak mówiłem, yy, dzisiaj se yy, dalej pokopiemy w naszym tym, w naszej kopalni takiej niby i tu sobie zrobimy magazynek, nie?
No.
No, no czekajcie, tylko wezmę, kurde, kilofu nie mam. Idę do skrzyni.
Zrób sobie kilka skrzyń i tam postaw.
No, zrobimy sobie kilka skrzynek. Biorę mój kilof, który się właśnie kończy. Ej, kurde, co ja biorę?
Po co ty zrobiony?
Dobra, i...
Wywal go do lawy.
<laughs> A, zobaczycie, co ja z nim zrobię.
Wywal go za drzwi. Niech go creeper wysadzi.
Czekaj. Już myślałam, że to Stefan.
Ja myślałem, że to Enderman, bo było takie...
Ja się boję Endermanów.
Wystarczy patrzeć im na nogi. Bo cię nie biją, bo czują do ciebie sympatię.
No właśnie.
<laughs>
No zarąbiście.
Weź prze...
A leć z felu.
A potrzebna ci jest do czegoś ten, ten barwnik?
No kurde, ja cię nie chcę.
Hmm. Zostaw tą już tą dziurę. Kaktusem nie możesz.
Hop. Ja wiem, czym to zrobię.
Koblem.
O, super. <laughs> Mam sześćdziesiąt cztery.
Koblem.
Mhm.
Albo piasek. Nie, bo...
To piasek to się zapadnie.
Hmm.
Dobrze, że tu dzisiaj Stefanów nie ma. Wiesz, żeby się walnąć w ryja na wszelki czas.
Panie Stefan.
Słucham. O, mamy mało drewna.
Drewna. Trzeba iść nakopać.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Nie starczy.
No, jak zawsze. Skrzynki są wymagające.
Jak kupa.
No.
No kurde, musimy czekać na ten dzień.
Mów głośniej, bo cię nie słychać.
Dobra, Bartek pięć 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 cztery, ucisz się na razie, bo nas nienawidzą, a ja jestem Niko.
Witaj.
Jak mówiłem, dobrałem sobie taki nick.
Niko, Gladiator Niko. <laughs> On, on, on gra w G T A i dlatego.
Dobra, spróbuję.
No właśnie. On gra w G T A i dlatego. G T A, zarąbista gra. Sorry. O, mamy ten kaktusową zieleń. Dobra, co ja tu miałam zrobić? A, siekierkę.
Wiktorusia w Majtysiusia.
Zam- możesz się zamknąć. Kurde, ja, do, ja chciałam w piecu zrobić siekierę.
Ale ja mówię do mojej koleżanki, bo ona jest Wiktorusia.
Zamknij mordę, Bartuś.
Ale ona się nazywa Wiktoria. Wiktorusia w, Marty, w Majtysiusia.
Dobra, ja chyba idziemy pościnać sobie drzewka.
Porąbało.
Idziemy pościnać drzewka, ale musiałbym zrobić rar.
Pająk, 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 pająk.
Hoja! <laughs> Zorki.
Enderman. On,
O fuck, bitch, bitch.
on cię nie zaatakuje, geniusz.
Ta, tylko kiedyś Enderman we mnie rzucił klockiem, wiesz?
I cię utopił.
Nie, nie takim brązowym, takim... Osiema, Stefan!
To nie jest Stefan, tylko pająk.
Dwa szkielety. Jak mówiłem w którymś tam odcinku, kiedyś mnie goniło w dżungli pięć szkieletów. Spierdzielałem, spierdzielałem.
Bo ty byłeś już w dżungli? Nie wiedziałem.
Ta, myślisz, że...
No ja normalnie jak grałem w Minecrafta, to tylko mi się w dżungli respy robiły.
Hmm, dobra. <laughs> Postawię naszą...
Uuu.
Dobra.
Uuu.
Gdzieś tutaj będą skrzynki.
Uuu. Uuu. Musisz też na, na górze. Nie otworzysz tej skrzyni.
O. <laughs>
Tutaj też musisz wykopać. Tu też. To też musisz wykopać.
Gdzie?
No to gówno, to.
To?
Mhm.
Zajebiście, zajebiście. Kurwa mać się, zajebiście.
Nie, tam jeszcze nie ma dziur. Chcą.
Chuj w dupę mnie strzelił.
Się przyznajesz. Nie wiedziałem, że jesteś taki mądry, żeby się przyznać.
Jesteś cwelem, jesteś cwelem.
Ej, dlaczego te cienie wyglądają jak kutasy? U, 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 u.
Myślisz, że ja się pedała boję?
A, bo, bo on ka na kaktus spadł. <laughs>
<laughs> Dobra.
Jeb, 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 jeb.
Boję.
Cie.
Walnę.
Cie.
Ja motherfucker.
Cie.
Głupa.
Dobry dzień.
Dobry, dobry den, dobry den, to twoje radio, hello, hello.
Dobry dzień.
Masz dobry den, wiesz?
No, dziękuję bardzo, panie Bartek Kajtek Siusiumaj. O kurde! Żwira nie lubię, bo to jest ham.
Głupa. Bo, bo, bo drzwi... Gravel to jest. Pod gravelem są diamenty.
Pod gravelem są diamenty. A co ja robię?
Pod gra... A to wygląda jak kutas.
No, wygląda dosłownie jak ty. <laughs>
Chyba jak ty.
Ej, a co to jest? Co to jest? Moja ręka czy jakiś kutas? No, wymoczę se kutasa wzię.
A właśnie pamiętasz, ten, ten Rojo mówił, że jak grał w Minecrafta, że myślał, że to jest kutas, a nie ręka.
O,
Rojo!
o kurde.
Już otwórz tu troszkę okno, ciepło tu macie wiesz.
Dobrze, przepraszam na chwilę.
Nie, ale...
Yy.
Oczywiście ktoś wszedł podczas nagrywania.
Przejmij moje stary.
Zróbcie pauzę.
A jak się robi? Dobra, zostaw już, bo zaraz dostaniesz. Przestań! No. Sorki za niego, ale dostał dzisiaj głupawki, dlatego się tak zachowuje.
No chyba ty. Byłeś w szpitalu przed chwilą, nie pamiętasz?
Ta, na pewno, jak kupa. Kupa Bartka, wiesz?
No twoja kupa, wiesz?
No, jesteś Bartek już. O, już dzień jest, ale super.
Nie, jeszcze nie.
Ta nie. <gasps> Fuck! Bitch!
O ja! Stefan ci dom rozwalił. Nie!
What the fuck?
Nie pisz do kamery.
What the fuck? Ja go zamorduję!
Stefan cię zabił.
Ja tego porąbanego
Sfela.
zamorduję tego cwela!
O, zrobił ci dziurkę w domu.
Zamor... No serio.
Jaka piękna. On ci zrobił dziurkę w domu.
No piękną.
Ona jest taka piękna, wiesz? Aż mi się chce sikać ze szczęścia. Wiktorusia w Majtusi.
Zamknij mordę, Bartka. Lorena.
A my chyba nagramy odcinek po odcinku, wiecie?
No, cztery już. No, no jest.
A może jeszcze cztery tak dobijemy do, do dziewiątki albo do dziesiątki.
No, a za długie one nie mogą być, więc na razie musimy kończyć, bo to dziewiąta minuta, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
Subskrybujcie, dajcie w górę i...
Nara!